Witam, nazywam się Agata Ziarek, jestem osobą koordynującą dzisiejszą sesję zdjęciową do katalogu odzieży indyjskiej. W tym celu zaprosiliśmy tutaj bardzo profesjonalną ekipę z Indii. Jest nas około siedem osób, plus dwie modelki i makijażystka. Zdjęcia zaczęliśmy już w poniedziałek i przez ten czas odwiedziliśmy Łazienki Królewskie, rynek Starego Miasta i ogólnie Starówkę w Warszawie, Park w Nieborowie i hotel Venetia Palace. Wszyscy pracują bardzo ciężko, za co chciałam im bardzo podziękować. Zaczynamy już o czwartej rano, po czym odbywają się make-up i fryzury. Następnie sesję zaczynamy około godziny ósmej, bo wtedy mamy najlepsze światło i kończymy w zależności od pogody około piętnastej, szesnastej, czasem nawet siedemnastej lub osiemnastej. Wszystkie modelki pracują bardzo ciężko, zazwyczaj mamy dwie lub trzy dziewczyny, dzisiaj akurat są to trzy. Podczas castingu bardzo ważne było to, żeby dziewczyny wyglądały właśnie jak modelki z Indii lub nawet z produkcji Bollywood i wydaje mi się, że ten efekt udało nam się uzyskać. No, w każdym razie mam nadzieję, że wkrótce uda mi się pokazać zdjęcia z tej sesji na mojej stronie internetowej oraz na fanpage'u na Facebooku. A teraz chciałabym Was zaprosić za kulisy naszej sesji zdjęciowej. Tutaj mamy nasze piękne modelki, które bardzo ciężko dzisiaj pracują. W tle Basia. Dominika, <laughs> pomachaj do nas. Kasia, nasza makijażystka. I ponieważ jest to produkcja indyjska, nie mogło zabraknąć Natalii Janoszek.
Witam, witam, witam.
Basia Szeremietew.
I Dominika Woźniak.
Jesteśmy w trakcie sesji dla firmy SPAN. Nowa kolekcja, kolorowa, zabawna, dla młodych kobiet.
Sesja trwa od godziny siódmej. Robimy ją już od tygodnia. Codziennie są inne rodzaje odzieży. Przy tym dobrze się bawimy. Jest sporo uśmiechów, sporo żartów.
We love SPAN! <laughs>
Hello, hi, this is Rakhi. I am from India. I love to work here with my beautiful models, my cinematographer, a makeup artist, and uh, my hair stylist friend. He's going to help me here, and this girl is also helping me. And we work here for a Kuti brand, I don't know, Span brand, and I love this weather. I don't feel cold here at all. And thank you so much.
Okay guys, uh, well, we are shooting for the SPAN Spring Summer two thousand fourteen, and we all the way came from India to explore the beauty infrastructure of old vintage Warsaw. And we guys are very lucky that we got a great team. We have our beautiful model here, makeup artist, stylist, and yeah, we love Span and Warsaw. Good luck.
Znajdujemy się na sesji zdjęciowej strojów indyjskich w Warszawie. Zawitało do nas Bollywood rodem z Bombaju. E, ja mam tą, że tak powiem, zaszczyt uczestniczenia w tej sesji, a jako że jestem aktorką Bollywood, to jest mi to coś bliskiego i chociaż w tej chwili jestem wolna od planu zdjęciowego, no to jednak tęsknię za Indiami i to jest taki fajny powrót i fajnie spotkać ludzi z Bollywood i fajnie znowu się ubrać w stroje indyjskie.
Cześć, jestem makijażystką, pracuję dzisiaj przy sesji katalogu z modą indyjską. Super się bawimy, pracujemy bardzo ciężko, bo od czwartej rano wstajemy, od szóstej robimy zdjęcia. Jednak jest mega fun, jest świetna ekipa. Co prawda pogoda nam trochę nie dopisuje, ale wszystko będzie dobrze. Jestem pewna, że zdjęcia wyjdą super. Jest to moje pierwsze zetknięcie z właśnie makijażami indyjskimi. Jednak bardzo mi się podoba ich kultura i to w ogóle, co robią i jak robią. Dlatego mam nadzieję, że będzie Wam się wszystko podobało.
Balamu pichikari, yo tume muche mari, yo sibi sabi chori, sharabi hokai.
Namaste India.
We have some people from India, we have some people from Poland, and we're sending some love straight from Warsaw. Namaste, India!